Moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy taki trochę lazy day albo lazy morning i dlatego wybrałyśmy się do Dutch Brosa na kawkę. Znaczy ja mam kawkę i to jest churro kawa, coś pysznego, cynamonowa, a oczywiście na zimno, ale jest naprawdę amazing. Zuzia ma Red Bulla Mojito. Wiesz, to muszę panu przebić. Taka kawa to jest średnia. Ona kosztuje, znaczy razem za te dwie rzeczy 12 dolarów. Wczoraj też to piłyśmy, tylko ja wczoraj piłam kokos ananas z Red Bullem. No to tak mniej więcej to samo 12 dolarów kosztuje. Zobaczcie, idę sobie, bo jesteśmy w centrum handlowym. Byłyśmy w Lushu, w Victoria's Secret, ale tu nagle Cybertruck Tesli. Kurde. W Polsce jeszcze chyba nie ma, chociaż nie, jeden chyba widziałam. Ktoś jednym jeździ podobno, ale a tutaj są w Bend trzy takie. Ale czołg, co? Taka zabawka Tesli, ale fajny. Przyjechałyśmy około tam 20 mil od Bend do takiej miejscowości typowo turystycznej, która nazywa się Sun River. No taka jest typowo górska miejscowość, ale zobaczycie, jak ładnie. Tu jest Zuzia. Idziemy na krewetki. W środku wygląda to tak. Skąd wiesz? Jest jakiś sklepik, można sobie kupić czapeczki z tego miejsca. O, są też czapki z daszkiem. Dostałyśmy już nasze napoje. Ja zamówiłam sobie takie piwo stąd. Jest tu produkowane. Black Butter. Ja lubię w ogóle ciemne piwo. Dostałyśmy już jedzenie. Zuzia ma krewetki w cieście kokosowym, do tego frytki, trzy sosy. A ja mam smash burgera z takim tym cienkim mięskiem, dwa cienkie mięska i do tego frytki. Zaraz zobaczymy, jak to będzie smakowało, czy dobre jest. Wyszłyśmy i nasze podsumowanie. Burger pyszny. Ja lubię też smash burgery. Naprawdę pyszny. Ta wołowina tutaj jest. Oni mają te szczęśliwe krowy, które naprawdę robią robotę w burgerach i stekach. Frytki bardzo fajne, podwójnie usmażone, jeszcze dodatkowo posypane pieprzem. Mi to zupełnie nie przeszkadza. Wiem, że są tacy, co nie lubią pieprzu, mi to nie przeszkadza. Krewetki bardzo dobre. Piwko to tak jak mówiłam, excellent. I do tego wszystkiego, moi drodzy, lemoniada z dolewką. Cały rachunek 42 dolary, dałyśmy 8 dolarów na piwku.
Więc wyszło 50 dolarów. Myślę, że jak na taki obiad, takiej restauracji, kurorcie, niedrogo. A teraz idziemy na spacer. Tak wygląda wyjście z tej restauracji. Restauracja nazywa się Village Bar and Grill Sunriver. A teraz idziemy dalej i zobaczymy, jak tutaj to miasteczko wygląda. To znaczy Zuzia to już wie, bo ona tu była, ja nie wiem, więc ja zobaczę, jak wygląda miasteczko w Sunriver. Ale jest podobno bardzo ładne. O, Zuzia już sobie tutaj ogląda jakieś pierdołeczki, bo to ona to...
Miałaś kiedyś, pamiętasz?
Pamiętam. Kupić tutaj? Ile kosztuje?
Nie wiem, ale jest 20% zniżki.
No to dawaj, wybieraj. W Meksyku miałam taką Zuzi kupić, ale pani...
Nie chcę, ale mi się nie podoba, jak ona skrojona jest, bo ona jest taka zasłonięta bardzo mojego diabła zasłoniła.
Nie.
Zresztą dla Karoliny z Paulina lubi tak.
Takie to mamy z Egiptu po 2 dolary. Nie będę z Ameryki wozić. Chodzimy do jakiegoś vintage shop, local shop, local vintage shop, nie wiem.
Nie, to nie jest vintage, to jest
Fajna, no. Zwał jak zwał. Rozejrzymy się, co tutaj jest. Jest tu takie jakieś tam lokalne wyroby. Rozejrzymy się i, moi drodzy, wracam do Was Hi, hello! Wracam do Was z dalszym pokazywaniem Oregonu. Zobaczcie, jesteśmy nad rzeką w Bend. Tutaj jest takie miejsce, gdzie chłopaki sobie surfują. O, tam właśnie jeden się próbuje wspiąć na falę. Ale trochę mu nie wychodzi. Nie wiem, czy go zobaczycie, bo dzisiaj jest brzydka pogoda. Tak to wygląda. O, tu facet sobie morsował. Crazy są ci ludzie, crazy, ale zobaczcie, jak ładnie tutaj to wygląda i ta dzielnica. Sama dzielnica jest w ogóle bardzo ładna. Wszystko czyściutkie, zadbane. 4 godziny można tutaj parkować, ale widziałam kampery, że parkują na całą noc, więc chyba nikt tego nie sprawdza. No i tak to wygląda naokoło. A tam chłopiec próbuje się wzbić na falę.